Trudno wskazać lepszą ekipę spośród dwóch tak wyśmienitych zespołów. To będzie uczta dla każdego kibica piłkarskiego, niezależnie od wyniku. Korona Kielce zmierzy się z Rakowem Częstochowa. Zapraszamy. Przed nami mecz, który być może zapisze się na długo w pamięci. Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem. Witamy Państwa gorąco. Najbliższe półtorej godziny spędzą Państwo w towarzystwie Jacka Laskowskiego i moim, czyli Tomasza Smokowskiego. Czas na mecz Ekstraklasy. Mamy nadzieję, że będzie klasy ekstra. Zespół Korony Kielce zmierzy się z Rakowem Częstochowa.
Tak, przed nami kolejne spotkanie z piłką nożną w atrakcyjnym wydaniu, więc czego chcieć więcej? Zapraszamy do świata wielkich piłkarskich emocji.
A przed nami wyjściowy skład Korony Kielce.
Zespół gra dziś w ustawieniu 3-4-2-1. Dużo będzie zatem zależało od tego, jak osamotnione wahadła będą wywiązywać się ze swoich zadań. To klucz do dobrego wyniku.
Oto wyjściowy skład Rakowa Częstochowa na dzisiejsze spotkanie. Jacku, ta ekipa lubi przycisnąć rywala już na jego połowie.
I takiej gry wysokim pressingiem spodziewałbym się także dziś. Na pewno będzie to wymagało zaangażowania i koncentracji od początku do końca. Ale jeśli nie odpuszczą, o gole powinno im być stosunkowo łatwo. Ważne natomiast, żeby dokładnie kryli rywali, bo z tak agresywną grą każdy błąd będzie kosztowny.
Rusza więc pierwsza połowa.
Trochę za dużo teraz nerwowości w środku pola. Dobrze, mierzone podanie na dobieg. To powinien być gol! To powinien być gol! Zupełnie nieudane uderzenie.
Ale i tak nie byłoby bramki, ponieważ wcześniej podniesiona chorągiewka, czyli zostałby odgwizdany spalony.
Są niezłe możliwości rozegrania piłki. Ślizg! I jaka decyzja? Jedyna możliwa! Karny, proszę Państwa! Za chwilę może być po remisie. Spójrzmy, czy będzie zaraz 1-0. I proszę Państwa, bramka! Wykazuje się teraz dużym spokojem, ogromną pewnością siebie.
Bramkarz chciał być niczym cwany lis i czekał na uderzenie w środek bramki, ale nie tym razem. Piłka wędruje obok, bez szans.
Raków przegrywa jedną bramką, ale wynik meczu nie jest jeszcze rozstrzygnięty. Svarnas, Jean Carlos, Rakowiczan, Tudor, Fran Tudor. Nie ma niepotrzebnej niechlujności w tej akcji. Cierpliwie ją budują.
W tej akcji wyglądają nieźle.
Ciekawe podanie lobem. Korona buduje ten atak, przesuwa się z piłką. Uwaga! Może strzelać! Ale teraz zamieszanie, słupek. Czy ktoś dobije? Daje strzał z daleka. Udana teraz interwencja.
Gol w tej sytuacji mógł dać dwubramkowe prowadzenie, a to już nie byle co. A tak to tu jeszcze może wydarzyć się wszystko.
Odrobinę więcej szczęścia byłaby bramka, ale nie tym razem. Teraz muszą zawalczyć o piłkę i spróbować zbudować kolejną akcję.
A reminder that the reserves are in action tomorrow. If you'd like more ticket details, have a look at the club website or contact the
No tak, za mocno. Bramkarz to przejmie.
No nie, z pewnością nie tak to miało wyglądać.
ticket office for more information.
Bardzo dobre to podanie. Piłka przejęta, koniec akcji. Svarnas. Rakowiczan. Arsenić. Ładne teraz zagranie, za plecy obrony. Teoretycznie bramkarz był bez szans, ale jednak nie ma gola.
Przy sytuacji sam na sam z bramkarzem trzeba było strzelać bez namysłu. On tu tymczasem przekombinował.
Svarnas. Częstochowianie tracą teraz piłkę. Mija teraz bez kłopotu. Ivi Lopez. Jean Carlos. Jean Carlos. Tylko minuta doliczona do podstawowego czasu gry. Zapowiada się ciekawa akcja. Oj, chyba by wpadło! Gdyby nie to przytomne wejście. Mogło być groźnie, ale tu był spalony. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. Na razie nie może zaliczyć tego meczu do udanych. Za mały ma wpływ na ofensywę zespołu.
Rozczarowujący występ. Nie potrafi podłączyć się pod akcję w ataku, co po części tłumaczy, dlaczego przegrywa.
Przed nami druga połowa. Drużyna Rakowa przegrywa jedną bramką. Jej celem jest lepsza gra i odrobienie strat. Rakowiczan. Jean Carlos. Teraz istny boiskowy kunszt.
Tak, fantastycznie potrafi panować nad piłką.
Trzymuje się przy piłce, może wybrać podanie. Czy będzie z tego wyrównanie? Jak on tego nie strzelił?
No cóż, Tomku, powinniśmy tu mieć teraz remis. Takich okazji po prostu nie wolno marnować. Strata jest niewielka, ale za mało stwarzają sobie sytuacji. Nie widać tej determinacji, by rzeczywiście coś z tym wynikiem zrobić. Miejmy nadzieję, że to nie rezygnacja, ale oczekiwałbym większego zaangażowania w kreowanie sytuacji bramkowych. Więcej gry do przodu.
Jakoś nie potrafią utrzymać piłki. Może być zaraz groźnie. Piłka za linię obrony. Będzie gorąco. Ależ było groźnie. Doskonałe wyczucie czasu. Interwencja w idealnym momencie. Udaje się zażegnać niebezpieczeństwo.
Niewiarygodne. Widziałem już piłkę w siatce oczami wyobraźni. Wyśmienita obrona.
Rozgrywa to więc na krótko. Dobrze się to zapowiada. Z tego mogło coś być, ale wyjaśnia sytuację. Rzuca piłkę w pole karne. No cóż, zaliczmy tę główkę do statystyki strzałów, ale nie w światło bramki, więc zagrożenie było średnie.
Traci teraz piłkę Korona. Ładnie rozpędza tę akcję. Uwaga! Musi to wykorzystać! Gol dla Rakowa! Mamy remis, a dla częstochowskiej drużyny to jeszcze nie koniec. Rozochociła ich ta bramka.
No i widzimy, że ich dotychczasowa gra się opłaciła. Grają dobrze, dominują, a teraz zdobywają bramkę.
Znowu gramy od środka przy remisie. 1-1. Teraz będzie niebezpiecznie. Dalej jest ciekawie. O, przewinienie. Sędzia zdecydowanym gestem pokazuje, że będzie rzut karny. Żółta kartka, a do tego kara drużynowa. Karny. Jeśli to strzeli, wyjdą na prowadzenie. I mamy bramkę! Nie myli się, zdobywa gola dla swojej drużyny z tego rzutu karnego.
Technicznie i bardzo skutecznie wykonany ten rzut karny. Nie jest łatwo tak zupełnie oszukać osobę stojącą po drugiej stronie, a tu widzimy, że nie było mowy o choćby częściowym wyczuciu intencji. Strzał w sam środek bramki, w pusty środek bramki.
2-1. Kontynuujemy grę. Korona oddaje piłkę rywalom. Ależ teraz piękne podanie górą. Uwaga! Ładnie rozwijają ten atak. Co teraz? Świetna reakcja! Fantastyczna obrona strzału! To mógł być gol!
Wyjątkowy refleks i wyczucie. Uderzenie z niewielkiej odległości, ale jednak skutecznie interweniuje.
Dogrywa piłkę pod bramkę. Cudowna teraz piłka do przodu, idealna na dobieg. Dobrze poradził sobie w polu karnym. Svarnas. Fran Tudor. No i tak to jest, proszę Państwa. Kiedy wynik jest korzystny, to trzeba poszanować piłkę. Będzie ostateczny cios. Tak jest! Bramka! Drużyna przeciwna musi teraz odrobić stratę dwóch goli. A spotkanie ma się ku końcowi. Gramy dalej. 3-1. Raków przy piłce. Fran Tudor. Niedokładnie piłkarze Rakowa. Strata. Sędzia zadecydował o doliczeniu 3 minut gry. Są niezłe możliwości rozegrania piłki. Czaruje. Co z tego będzie? Skuteczna obrona wyjaśnia teraz tę sytuację. Ostatni gwizdek, który oznacza porażkę drużyny gospodarzy.
Zdecydowana porażka dzisiaj, Tomku, nawet nie jedną bramką, a dwiema. Najlepiej pokazuje, ile jeszcze pracy przed tą drużyną. Dziś przeciwny zespół był lepszy, bardziej wybiegany, głośniejszy, a na pewno skuteczniejszy. Piłkarscy bogowie najwyraźniej to docenili.
Nie mam wątpliwości, że po tym spotkaniu będzie wysłuchiwać peanów na swoją cześć. Słusznie.
Dwa gole na koncie i wygrana zespołu na pewno zaliczy ten dzień do udanych, a gdyby mecz potrwał jeszcze trochę, pewnie ustrzeliłby i hat-tricka, bo cały czas szukał okazji, nie dawał spokoju obrońcom, właściwie zaaplikował.
Rusza więc pierwsza połowa. Piłka za... Może być zaraz groźnie. Wrzuca piłkę w pole karne. No cóż, zaliczmy tę główkę do... Ładnie rozpędza tę akcję. Uwaga, musi to wykorzystać. Dalej jest ciekawie. I mamy bramkę! Nie myli się, zdobywa gola dla swojej drużyny z tego rzutu karnego. Co teraz? Rusza więc pierwsza połowa.